Miałam zrobić kawę, ale teraz będę brała grzyby, ale jeszcze uzupełnię sobie Stanleya i posmaruję ręce i przy okazji posprzątam. To jestem ja. Teraz Oliwciak zbierze się za swój ryj. Zrobimy sobie masaż i później damy maseczkę na twarz. Zawsze mi mówią, jak robiłam olejowanie włosów, że śmierdzi. To prawda. I zastanawiałam się jeszcze nad kupnem czarnej, ale keep calm. Robię operację. Wróciłam. I to była długa podróż. Mimo tego, że to w rzeczywistości nie była długa podróż, to my po prostu spałyśmy na lotnisku. I to się bardzo dłużyło. Jesteśmy obydwie bardzo zmęczone. Pola już pojechała do Krakowa. W ogóle to była taka spontaniczna akcja i powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona generalnie osobą Poli. Naprawdę uważam, że jest super dziewczyną. No ale wróciłyśmy i ja jestem ultra zmęczona, więc pierwsze co, po prostu mówiłam sobie w samolocie, że wracam na chatę i ogarniam siebie, nawyki, self-care. Po prostu muszę o siebie troszeczkę zadbać. Także spędzimy sobie dzisiaj może taki bardziej cozy dzień. Ja muszę sobie zjeść śniadanie, bo jest 11, a ja coś tam zjadłam na lotnisku, ale niewystarczająco. Spędźcie dzisiaj ze mną dzień, a później pogadamy o tym, dlaczego tutaj kliknąłeś, kliknęłaś. Pogadamy o tym, co jest w temacie filmu, w tytule filmu. Jeszcze raz, Oliwia, nie mogę się wypowiedzieć. Pogadamy o tym, co jest w tytule filmu, czyli zapewne o tym, co najbardziej Cię ciekawi. Ale na razie spędźmy sobie razem dzień. Pokażę Wam też, co kupiłam w Londynie. Bardzo, bardzo tego potrzebowałam. Tak tęskniłam, żeby już sobie założyć tą maskę, bo miałam kilka dni przerwy. Także idę się relaksować do wanny. Pracować już trochę, ale się relaksować. <laughs> Kurde, powiem wam, że czuję się taka zmęczona i nieogarnięta po tym wyjeździe, więc cieszę się, że dzisiaj zrobimy sobie taki self-care'owy trochę dzień. Dałam sobie tą maseczkę LEDową, ale powiem wam, że mam tak wysuszoną skórę. Nie no, to jest dramat. Czy ktoś z was mierzy się z podobnym problemem? Bo ja jak nie nakładam na przykład przez 2 dni albo 3 czegoś mega tłustego na dłonie, to po prostu z całych dłoni schodzi mi skóra. Teraz Oliwciak zbierze się za swój ryj. Zrobimy sobie masaż i później damy maseczkę na twarz. Czy aparat jest brudny? Żeby jak najmocniej odżywić buzię i jak nałożymy tą maseczkę, to zrobimy kawę, ponieważ dzisiaj ani jednej nie piłam, a łącznie spałam może z 5 godzin. Także Wracamy do siebie. Nie wiem, nie pytajcie. Nie myłam włosów jeszcze, ponieważ dzisiaj mam oczywiście w planie iść na trening. Ale dlatego zrobimy sobie olejowanie włosów. Mastermind. Moje włosy nie są pierwszej świeżości, ale pojechałam do Londynu. Miałam jedną walizkę po prostu podręczną. Było mało miejsca na jakieś rzeczy do pielęgnacji włosów. Poza tym nie chciałam mieć loków. Jak ja jeżdżę na podróże, to albo biorę coś, czym wyprostuję włosy, albo chodzę w lokach, a tam nie chciałam chodzić w lokach, nie chciałam, żeby one mi schły i w ogóle. Więc stwierdziłam, że jadę na weekend i po prostu nie myję włosów. No oczywiście, że tak. Cały czas przecież chodziłam w czapce. I'm just a girl. <laughs> I wyglądam tragicznie, wyglądam jak jakiś zombie. Taki olejson sobie kupiłam w aptece. Walimy to na łeb. Ale zamówiłam wcierkę z waszego polecenia. Bardzo dziękuję. Zamówiłam tą Grow Me Tender. Ogólnie jeżeli zaraz nie napiję się kawy, to czuję, że będę mega zrzędą na tym vlogmasie. Jeżeli ja robię coś nie tak w tym olejowaniu włosów i powinno się to robić inaczej, to możecie mi powiedzieć. Pamiętam, jak mój były chłopak zawsze mi mówił, jak robiłam olejowanie włosów, że śmierdzi. To prawda. Myślę, że wystarczy. Kochana, ty sobie to teraz oglądasz. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Czy jest poranek i oglądasz razem z premierą? Czy jesteś może w pracy? Czy jest już wieczór i ty się kładziesz? Ale ja zachęcam po prostu, że oglądając mnie <laughs> w takim stanie, zachęcam po prostu, żebyś ty robiła self-care ze mną. Po prostu zróbmy to razem. Miej cozy popołudnie, wieczór lub poranek. Obstawiam, że raczej wieczorek. Girl, enjoy, enjoy i pomęcz się ze mną, ponakładaj te wszystkie produkty i po prostu zadbajmy o siebie razem. Przychodzę z moją podróżniczą kosmetyczką, ale cieszę się, że mam stworzoną taką kosmetyczkę, której ja po prostu nie rozpakowuję, oprócz wiadomo szczoteczki. Widzicie, od razu mam tutaj też te miniaturki z kalendarza, to też z kalendarza, też sobie włożę tu. I idzie do szafki. Teraz robimy już ten masaż twarzy. Dobra, muszę sobie odpalić jakieś edukacyjne coś, bo po prostu czuję, że mój mózg jest zbyt zlasowany i musi się doedukować czymś.
Napisać książkę. Ale co z tej produkcji, skoro większość z nas i tak ląduje w sobotę na kanapie z
Teraz czas na maseczkę. To, co się wydarzyło tutaj, to, moi drodzy, to jest cukier. Najpierw oczyszczającą z Kiehl'sa.
To jest step one. Idę robić kawę, bo już nie wytrzymam. Gastropaczka, czyli nowy catering, który wzięłam sobie na próbę. Jako że posiadają oni w swojej ofercie dietę bez glutenu oraz bez nabiału, na którą musiałam na chwilę przejść. Gotowanie w ten sposób nie jest dla mnie niczym prostym, dlatego dziękuję za możliwość posiadania takiej diety. Oto moje pudełka i zaprezentuję Wam kilka dań, które dostaniecie na takiej diecie. Budyń na mleku migdałowym z cynamonem i frużeliną wiśniową z ksylitolem, pieczone frytki z warzyw korzeniowych dip czosnkowy, czy placki warzywne z amarantusem z dipem ziołowym. Dieta bez glutenu i nabiału spełnia wymagania rozporządzenia wykonawczego Komisji, mówiącego, że zawartość glutenu w produktach bezglutenowych nie może przekraczać 20 mg na kilogram. Gastropaczka bardzo dobrze radzi sobie z komponowaniem tych diet, mimo tego, że nie mamy nabiału i glutenu, to nadal jest odżywczo, zdrowo i bez dodatku cukru. Zajrzyjcie do opisu, ja zostawiam Wam kod rabatowy na aż minus 26%. Także jeżeli ktoś chce zamawiać, to właśnie teraz jest na to dobry czas. Jeszcze jedna rzecz, zanim napiję się kawy, to wzięcie grzybków, które zaniedbałam przez ostatnie 2 tygodnie. Biorę sobie z Aloha Fungi na energię kordyceps soplówka jeżowata i na relaks reishi i powinno się to brać codziennie. Długo właśnie już tak brałam, ale później pojechałam do Tajlandii. Ciężko już tam było, w sensie miałam tam w kropelkach, więc też trochę brałam, ale to nie było takie mega regularne, a ja się po tych grzybkach czuję tak dobrze, serio. Zaczęłam je suplementować i po prostu wow. Na tym filmiku możecie dokładnie zobaczyć, nie nazwę tego multitaskingiem, nazwę to tym, że ja się nie umiem skupić na jednej rzeczy. Ja przychodzę, miałam zrobić kawę, ale teraz będę brała grzyby, ale jeszcze uzupełnię sobie Stanleya i posmaruję ręce i przy okazji posprzątam. To jestem ja. Muszę dokończyć publikację na dzisiaj, ale ciekawi mnie jedna paczka, która tam czeka przy wyjściu, bo mam wrażenie, że to jest kalendarz adwentowy. Tutaj jest jedna paczka. Tej jestem praktycznie pewna, że to jest kalendarz tak na 90%. Natomiast tutaj pewności nie mam, ale jest to dość lekkie, więc w sumie tracę nadzieję. Ja mam tu jakieś zestawy prezentowe. Pędzel, skarpetki, Euforia, Calvin Klein. Dostałam mnóstwo kosmetyków. Ja miałam dostać kalendarz adwentowy. Nie mam bladego pojęcia, co to jest za paczka. Dostałam też świeczkę Yankee Candle.
Bardzo dziękuję, ale ja serio nie wiem, co to jest za paczka. Dosłownie nie mam pojęcia. 90% pewności? Widzicie? Jednak nie. Tutaj mamy coś takiego. To wygląda jak koszyk. To już jest kalendarz chyba. Ale super. Cieszę się, bo otworzę to na TikToku. Tak, The Benefit Advent Calendar. Jaram się. Super, otworzę to na TikToku i pojawi się publikacja na TikToku z tego. Muszę na chwilkę siedzieć do pracy, dokończę publikację, to co mam tam do zrobienia, wracam, nakładamy nową maseczkę i pokażę Wam, co kupiłam, bo kupiłam kilka fajnych rzeczy w Londynie. Potrzebuję jakiejś turbo odżywczej maski. Mam tę i ona mi się naprawdę fajnie sprawdza, więc ostatnio jej używam. Mam też taką i to jest Face and Neck Youth Mask, więc ona jest taka odmładzająca. Mam też taką i to jest właśnie nawilżająca maska. Mam też z Origins. Czy ona jest jakaś zajebista? To bym nie powiedziała. Może zaryzykujemy i pomieszamy dwie? Nie, ze dwie. Co mi tam? Ogólnie maski w płachcie lepiej działają, jeżeli chodzi o takie fajne nawilżenie, ale ja po prostu zdecydowanie wolę nakładać maski tak, bo te w płachcie ograniczają moje mówienie. Ogólnie będąc w Londynie trochę się zmartwiłam, że ja nie mam prezentów dla moich bliskich. Mam jakieś mini pomysły, ale będę musiała iść na te zakupy. Myślę, że to jest idealny czas, żebym Wam pokazała haul zakupowy z Londynu. <laughs> Zacznę od rzeczy, którą Wam już pokazywałam we vlogu na sobie, ale wtedy miałam na sobie rozmiar S. A finalnie kupiłam rozmiar XS i jest to sukienka z House of CB. Dużo osób prosiło mnie o test tej marki. Mam wrażenie, że już trochę testów było, natomiast ja się kiedyś tego podejmę, tylko że muszę po prostu złożyć większe zamówienie. Te sukienki są przepiękne. Widzieliście? Jeżeli nie, no to zapraszam Was na vloga z Londynu. To zobaczycie trochę wnętrza tego sklepu, jakie tam były właśnie sukienki. Ja marzyłam, żeby właśnie kupić z House of CB sukienkę z długim rękawem, także idealnie, bo <laughs> właśnie ten model chciałam. Powiem Wam, że ona mi się bardzo podoba i zastanawiałam się jeszcze nad kupnem czarnej, ale keep calm! Nie będę się tak rozpędzać. Uważam, że jest po prostu taka piękna, taka łąkowa, wróżkowa, no coś cudownego. Zapłaciłam za nią bardzo dużo pieniędzy, ponieważ ona kosztuje 169 funtów, 255 dolarów, 222 euro. Wiem, to jest bardzo dużo, ale ta sukienka ma tak świetną jakość, że ja po prostu jestem w szoku. Ona ma tak pięknie dopracowane te detale, te wykończenia. Tutaj wszystko jest idealne. Sylwetka wygląda przepięknie, no po prostu Żyć, nie umierać. Kupiłam skarpetki dla mojej kochanej Polinki pod choinkę. Dam jej takie słodziutkie London. Kupiłam żelki z polecenia Poli, bo ponoć są to najlepsze winogronowe żelki. Pod choinkę dla bajki kupiłam najpiękniejszy po prostu sweterek, jaki widziałam ever. Jest ręcznie robiony z jakiejś wełny skądś tam, nie pamiętam. Ale generalnie ja polecam Wam wpisać sobie tą firmę w internecie i oni robią właśnie wszystko tam dla psów. Tam są nawet szaliki dla psów. I oni nawet mają kaszmirowe sweterki dla psów. I generalnie wysyłają międzynarodowo i pytałam się o cło, to powiedział, że nie płaci się cła. Mają tyle różnych modeli i tyle różnych tych kombinacji kolorystycznych, że to jest niesamowite. Ja pierwszy raz widzę tak piękny sweterek. Naprawdę tak mi się podoba, że jestem po prostu mega szczęśliwa, że jej to kupiłam. Teraz chciałabym tylko poinformować moją przyjaciółkę Anię, żeby tego nie oglądała w tym momencie. Przewinęła to o ileś sekund, nie wiem, ale po prostu teraz będę pokazywać Twój prezent, więc chciałabym, żebyś tego nie oglądała. Więc swag. Teraz po prostu pokazuję Wam rzecz swagową. Jest to ze sklepu Stasi w Londynie, do którego czekałyśmy w kolejce i powiem Wam szczerze, że pierwszy raz w życiu podjęłam się czekania do Stasi w kolejce, bo zawsze są kolejki pod Stasi. Nie wiem dlaczego, naprawdę nie wiem. Czekałyśmy z 10 minut, 15, szybko to szło, także się zdecydowałyśmy. Kupiłam jej jako prezent świąteczny takiego baga, bo to jest bag. Ja na początku jak to zobaczyłam, to to leżało bez tych sznurków w ten sposób, takie ładne, wypchane i myślę, ale zajebista kosmetyczka. Ale okazało się, że to jest w ogóle bag. Ale myślę, że to jest po prostu, to się tak wpisuje w jej styl, w styl mojej przyjaciółki, że uważam, że to będzie prezent, z którego będzie bardzo zadowolona i wygląda to naprawdę mega ładnie, więc jej to wzięłam. W sumie nie mówiłam Wam cen, trochę się załamałam, bo zapłaciłam za to 30 funtów. To jest ręcznie robione, no nie, ale dla bajki. 30 funtów za sweterek. Za to natomiast zapłaciłam 55, podejrzewam, tak, to było chyba 55 funtów. Nie ma tragedii jak za Stasi i też jak za prezent, taki wiecie, 2,5 stówy. Myślę, że to jest dobry budżet. Sobie natomiast z tego swagowego sklepu przywiozłam czapkę, bo uważam, że jest mega ładna. Z tyłu ma zielony daszek i będę sobie wyginać ten daszek w ten sposób, żeby była taka bardziej trackerowa, bo w takiej absolutnie nie chodzę, ale uważam, że jest mega cool. Bardzo lubię teraz kolor czerwony, ogólnie lubię czerwone czapki, także jaram się i na pewno będę w niej chodzić. Zrobiłam ostatnio swoją biżuterię, by the way. Spot!
Kiedy byłam mała, bardzo lubiłam pożyczać od mamy biżuterię. Teraz, gdy jestem starsza, tworzę ją dla niej. Choć wszystkie bardzo się różnimy, to właśnie w komplecie czujemy się najlepiej.
Tak, więc moja biżuteria jest przepiękna. Natomiast będąc jeszcze w Londynie, znalazłam pierścionek, który mega długo chciałam, właśnie taką muszelkę. Oprócz tego kupiłam sobie jeszcze kolczyki. Były sprzedawane jakby pojedynczo, a ja mam 3 dziurki. Jeden jest taki, a drugi jest taki. Chcę sobie spróbować i nosić je tutaj. To tyle. Kupiłam jeszcze zapalniczkę, ale po prostu zbieram zapalniczki, więc to nic wyjątkowego. Kolejnym etapem mojego powrotu do formy i po prostu zadbania o siebie jest położenie się na matę do akupresury, którą po prostu polecam każdemu. 5 minut to jest minimum, najlepiej tak z 10 i najlepiej się w ogóle wychillować i nic wtedy nie robić i po prostu pooddychać. Tak wyglądają plecki po położeniu się. To jest trochę jak taka medytacja, wiecie? Ale teraz mam zadanie, że muszę oddychać codziennie. Właśnie to zrobimy po raz pierwszy. Walić oddychanie. Jadę na siłownię. Dopiję kawkę, zbieram się i jedziemy poćwiczyć. Moim ambitnym planem na dziś jest skończenie nagrywek do godziny 18 i wtedy się... Siądnięcie. <laughs> Siąście. Siąście? Po prostu o godzinie 18 chciałabym usiąść do montażu, żeby nie siedzieć do 24, tylko tak do 23 chociaż.
Postrzegają nas ludzie.
Hartuję się. Jest tak zimno, że nie mam pytań. Oh. Robię operację i nie mam zamiaru się tutaj o tym rozgadywać, ale absolutnie nie mam zamiaru tego ukrywać. Mam dziewiąteczkę z Kiehl'sa. Niektóre osoby już się domyślały, co to będzie, bo będzie to operacja piersi, a dokładniej powiększenia piersi. A tutaj mamy żel oczyszczający, który nawiasem mówiąc jest świetny i bardzo go lubię. Mój były chłopak go używał i bardzo sobie chwalił. To chyba pierwsze, bardziej kontrowersyjne wyznanie na tym kanale. Słuchajcie, zanim zostawisz komentarz. Kolejna, która robi sobie cycki. Oliwia, jak możesz? Boże, ale żenada. Nie wiem, cokolwiek. Takie komentarze. Okej, jakby spodziewam się, że tak będzie. Nie każdy ma dobre nastawienie do operacji plastycznych i to jest dla mnie okej. To, że powiększę sobie piersi, wiedziałam od gimnazjum. Wtedy, kiedy moja mama mówiła mi, zaczekaj, urosną,
Czekałam. Nie urosły. Tutaj nie chodzi o to, że ja siebie za to nie lubię, że ja siebie za to nie akceptuję. I wiecie, że ja mam do tego duży dystans. Zaskoczyłam się, jak dobre są te batoniki i te mini snaki z tego Bibio. Naprawdę, one są przepyszne. Wiecie, że ja podchodzę z dystansem do moich małych piersi. Podśmiechuję się z tego, że ich nie mam i to jest okej. Czuję, że lubię swoje ciało i akceptuję swoje ciało. Uważam, że jest piękne. Ale od zawsze marzyło mi się, aby poczuć się może trochę bardziej kobieco i tutaj nie chciałabym absolutnie nikogo urazić, bo uważam, że swoją kobiecość ma się w większości tutaj, niżeli tutaj. Muszę trochę uważać na słowa. Po prostu od zawsze czułam, że chciałabym mieć większe piersi i zawsze mi się to bardzo podobało u innych kobiet i brakowało mi tego u siebie samej. Więc czekałam na odpowiedni moment, na to, czy ta decyzja w mojej głowie się odmieni, ale tak jak powiedziałam, od końca gimnazjum wiedziałam, że to zrobię, tylko nie chciałam tego robić zbyt młodo. I nadal uważam, że jestem bardzo młoda, ale jednak ten wiek 25 lat myślę, że jest już w miarę optymalny. Czuję się jak na jakiejś spowiedzi. Słuchajcie, ja jestem z wami bardzo szczera i mówię wam o wszystkich moich zabiegach, które robię i nie mam zamiaru tego zmieniać. Najgorszym dla mnie jest ukrywanie czegoś przed swoją publicznością, mówiąc, że się czegoś sobie nie zrobiło. W taki sposób dużo łatwiej wpędzić osoby, które to oglądają, w kompleksy. Pokazywać im rzeczywistość, która jest sztuczna. Ja tego bardzo nie lubię i mam nadzieję, że widzicie to i czujecie, że jestem z wami bardzo szczera i autentyczna. Więc nie będę ukrywać, że mam coś zrobione, już wielokrotnie o tym mówiłam. Dlatego też mówię Wam teraz o tym zabiegu, ponieważ będzie to już bardzo niedługo. Nie wiem, czy będę to relacjonować. Raczej nie zamierzałam. Nawet nie zamierzałam Wam o tym tak mówić, ale od kilku miesięcy poważnie zastanawiałam się nad tym, jak to powiedzieć, bo to będzie widać. No tak o to chodzi, żeby to było widać. No i po prostu zastanawiałam się, jak Wam to powiedzieć, a że vlogmasy są taką okazją, że codziennie coś nagrywam i bardziej się tutaj przed Wami otwieram i właśnie robię taką swoją życiową aktualizację trochę co roku, to stwierdziłam, że to jest po prostu dobry moment, aby Wam o tym powiedzieć. W kalendarzu Zalando mamy Mina. Nie wiem, co to jest za marka, ale jest to eyeshadow stick taki.
Więc piersi powiększam w następnym miesiącu. Robię to w Warszawie, a dokładniej pod Warszawą. Jeszcze tak właśnie nie wiem, czy ja będę się tym jakoś dzielić, czy będę <laughs> nagrywać vloga, nie wiem, możecie mi dać znać, czy Was to ciekawi, bo to nie jest nic wyjątkowego w tych czasach i mam wrażenie, że już <laughs> wiele osób to pokazywało i wiele osób o tym mówiło. Wiem, że każdy przechodzi takie rzeczy inaczej, nie wiem, jak się będę czuła i nie wiem, jak ja to przejdę. Jeżeli Was to ciekawi, to ja mogę się tym z Wami podzielić, ponieważ ja uważam, że to nie jest nic złego i moje patrzenie na takie zabiegi i operacje plastyczne to jest coś, co uważam, że jest dla ludzi. Uważam, że po prostu trzeba to robić z rozsądkiem, bo mi nie zależy na tym, żeby za 10 lat popatrzeć w lustro i siebie nie poznać. Natomiast uważam, że skoro ma mi to dać radość i sprawić po prostu, że będę się czuła lepiej, lepiej, nie ma tego co ukrywać. Będę się czuła lepiej. Przynajmniej taką mam nadzieję, że będę mega zadowolona. <laughs> To po prostu czemu nie? Skoro marzę o tym w zasadzie od naprawdę już wielu lat, bo to będzie 8 lat. 8? Jejku! To długo. <laughs> To długo. Nawet sobie nie zdawałam z tego sprawy. Ale no od 8 lat to ja naprawdę nie widzę w tym nic złego. Uważam, że żyjemy ogólnie w tym świecie. Nie wiem, czy jestem tutaj pierwszy raz, czy jestem tutaj 300. raz. Nie wiem, czy będę mieć kolejne życie, czy nie, bo niestety nie jestem w stanie stwierdzić, co jest taką prawdą. Korzystanie z życia w ten sposób i rozsądkowo, dając sobie szczęście i spełniając swoje jakieś tam marzenie, uważam, że nie ma w tym nic złego. I jeżeli dla Was jest, to w porządku, ja to rozumiem, bo każdy ma różne podejście do zabiegów medycyny estetycznej i generalnie do zabiegów upiększających. Więc tak, nie chcę w ogóle, żeby to było jakieś przygnębiające i smutne, bo ja się mega cieszę, ja się generalnie mega jaram. I boję się też trochę, bo właśnie dostałam pytanie ostatnio w tych pytaniach tabu, czy się boję. Ja się nie boję, ja jestem mega ciekawa, ja jestem strasznie ciekawska. Jeżeli coś jest jakimś takim nowym doświadczeniem, takim, którego absolutnie nigdy nawet nie dotknęłam, bo jest to moja pierwsza operacja plastyczna, to jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Jedyne, czego się obawiam, to tego, że nie będę się mogła zebrać z łóżka za długo, ale jednak wierzę w swoje możliwości swojego ciała odnośnie regeneracji, jako że dużo ćwiczę i jestem taka, wiecie, wysportowana i taka witalna, to wierzę, że jednak szybko się zregeneruję. Wiecie, będę mieć zakaz sportu na 2 miesiące i to jest dla mnie przerażające chyba najbardziej, także możecie się spodziewać, że Oliwka będzie mieć motorek w dupie i będzie po prostu tylko i wyłącznie spacerować. Nie Nie wiem, co będzie. Nie wiem, czy wy chcecie wiedzieć, co będzie, czy po prostu powinnam to przemilczeć, zrobić swoje i po prostu pokazać się na końcu i jak gdyby nigdy nic. Czy chcecie jednak być w tym procesie ze mną i po prostu przeżyć to ze mną? Ja teraz się bardzo wkręciłam w to vlogowanie, więc jeżeli chcecie, to ja mogę to zrobić i mogę gdzieś tam podpowiadać na jakieś pytania, mogę zrobić z tego vloga, ja Wam chętnie powiem, gdzie robię. Też jeżeli jesteście ciekawi ceny, to też Wam mogę powiedzieć. Także po prostu możecie zostawić komentarz, nie wiem, ale mi dziwnie, serio, to jest jak jakieś wyznanie. Plastic is fantastic.
Ta dziewczyna tutaj będzie musiała wyrzucić wszystkie swoje biustonosze. Dlatego właśnie kupiłam sukienkę z House of CB, która ma <laughs> większe miseczki. Ale no już sobie teraz tak żartuję, bo już mi dziwnie i nie wiem, co mam powiedzieć. Nie, chyba nie jestem nawet ciekawa waszych opinii na ten temat, bo jakby to i tak mnie nie odwiedzie od tej decyzji. Ale możecie zostawić komentarz, jeżeli chcecie. Jeżeli chcecie mnie obrazić i powiedzieć, że jestem jebana, że to robię i że jestem kolejną z wielu, że jestem pusta i głupia, spoko, do it. Ja na szczęście się tak nie czuję. Dziękuję Wam serdecznie za tego vlogmasa. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i że fajnie spędziliście czas. Dzisiaj było bardzo tak domowo, cozy. Ja wróciłam do siebie po treningu, jak zwykle po prostu plus 100 do szczęścia. Za chwilę będę robić oddechy, a teraz lecę montować i widzimy się jutro. Bye!